Cały syf, już, już. Pierdalaj kot. Jesteśmy w młynie. Młyn dzisiaj jest elektryczny. Jak widzieliście, wszystko to wiatrak. Rok 1870, rodzina od tego czasu, a na pewno i wcześniej, ze 200-300 lat były te wiatraki, ale to, co gospodarz wyraźnie młynarz mówi, rok 1870, zresztą później zobaczymy, maszyny są podobnie. I cóż, dobre polskie żyto, żeby była prawdziwa polska mąka, oczywiście żytnia na polski chleb. I idziemy, jak to się robi. Więc tak, żyto mamy tu, żyto, tak, jest żyto. Teraz tak, dawaj, wsypujemy, o, tu wsypujemy, bo już młynarz kazał wsypywać, bo zbyt długa przerwa była.
Poszło.
Poszło, tak, resztę wsypiemy, bo będzie miał zaraz tu wątki.
Mielenia. Nie może być.
Tak, prawdziwe żyto, żadna chemia, żaden nawóz, Boża mąka. A idzie jako płatek Boży. Wszystko, co z niej się wyprodukuje. O, młynarz patrzy. Weź trochę daj na Sławka, młynarz patrzy. I dobra. I teraz idziemy tak. Maszyny, proszę zobacz tu. Maszyny tak, koniec XIX wieku, gdzieś 1890 lub 1901, 2, 3, nieustalone. Ktoś, kto się zna, będzie lepiej wiedział. Przechodzimy tutaj. I teraz tak, chodź, chodź, tutaj fajnie. To walce się nazywają, tak? Tak. Na walcach, tu jeszcze metka, dobrze.
Mlewnik właściwie.
Jak mówisz?
Mlewnik.
Jeszcze raz?
Mlewnik.
Plewnik, dobra, wszystko jasne, rozumiem. Kiedyś jak młynarzem będę, to będę wiedział. Tu chodzą wszędzie pasy, ładnie. Jeszcze zdążę być młynarzem, co Sławek? Dobra, a teraz pokazujemy tu pszenicę, mąkę jak idzie. Proszę, tylko uważaj, bo ci się za tego.
Zapyla.
Tak. Tu. O, zaraz zobaczymy, co tu może być. A tu nie ma. Tu z innego sortu, dobrze. Później tutaj wybieramy tą mąkę, to jest, powtarzam, bardzo stary młyn.
Ale to, co jest najważniejsze, daj na tą mąkę. To jest część mąki, to jest oczywiście ciemna mąka, tą, którą będziemy robili. W każdym młynie jest różnego typu mąki. Nie ma czegoś takiego. Z tego samego żyta, jaki jest młyn, taka powstaje mąka. I niby tam one mają typy i tak dalej, ale ona, jak wiesz dobrze, zawsze będzie się różnić. Z każdego młyna jest różnego typu mąka, bo nie jest to linia produkcyjna, nie jest to przemysł, tylko rękodzieło. To, co wiecie, takie jest dramatyczne, jeśli chodzi o to, że nie ma żadnej pomocy państwa, że nikt się tym nie interesuje, że tak naprawdę powinno to ginące zawody. Temu człowiekowi powinno się płacić za to, że on dzisiaj to robi. No ale żyjemy niestety w Polsce, w Bawarii, to pamiętasz, jak z takimi postępowano akurat obiektami. No ale żyjemy w Polsce, pieniądze fiu bździu na wszystko idą, kursy, komputery i tak dalej. Wiadomo. Ale to, co jest, kochani, najważniejsze, mamy z tego mąkę, prawdziwą żytnią mąkę na chleb. Już nie mówię, że na zakwasie, bo innego chleba nie ma. Coś, co nie jest na tym, nie powinno się nazywać chlebem. Mąka żytnia, dobrze zakwaszone, chleb wtedy żytni, samo zdrowie, mądrość, brak depresji, brak jakiegoś tam braku energii i tak dalej, jak to ludki dzisiaj chodzą. No i myślenie przy okazji macie i wam się nie wali w główkach. Wtedy jest ta myśl, ta energia, ta chęć do życia. I to wszystko mamy. Oczywiście robimy tak, kiedy czas, żaden problem. Chciałem z młynarzem, ja mogłem o 6 dojechać, ale Sławek mówi, że trochę później, bo obowiązków ma. Nie ma problemu, no nie? Więc można to szybko, tak z półtorej godziny. Tutaj jeszcze pszeniczkę zrobimy na pęczaczek, proszę tego przy okazji. Dokładnie, tak 2 godzinki, fu, i robota zrobiona. Można, można. Dziękujemy, zapraszamy.